Przyszła paczka, ale nie mam jak odebrać.
No?
Przyszedł kurier z paczką, ale jeszcze musiałem cło albo coś tam zapłacić, whatever. Bo przyszedł mi garnek ten do grania i zaufała mi, że blika i zaraz zrobię.
To co?
Garnek mi przyszedł do grania, jeszcze muszę jakąś opłatę zapłacić.
Jaki do cholera garnek?
No handpan, no ten muzyczny. No kupiłem handpana, instrument za 800 zł. Z AliExpress. No muszę zapisać numer kuriera. Jej blika zrobić.
Ci dał na słowo, czy jak?
Tak, no. Wyprosiłem panią, żeby mi na słowo dała. <laughs> Że jej bliknę.
Co ty gadasz?
No ale widzisz, że mam okej mieszkanie, miły głosik, no to wiesz, kto by chciał kogoś skamować o 5 dych się fatygować, k***a.
Ale czekaj, czekaj, to wcześniej miałeś info, że idzie, że tak przesyłka, że trzeba będzie opłacić?
Wiesz co, nie wiem, whatever. O k***a, ja nie mogę się na blika zalogować? Co jest? Czemu nie mogę przelać?
No kurczę, co to?
Czemu ja nie mogę przelać? Czemu nie mogę dać dalej? No a po tej grze Remek odpakuje paczkę, można na streamku poglądać, nie wiem.
Słucham z tego, Naszor?
Chcę tylko przetestować ten instrument, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Ale sobie będę grał na bębenku. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś najgorsze chińskie gówno, które będzie brzmieć, jakbym napalał na patelni. To znaczy handpan.
Jak się ten instrument nazywa?
800 zł zapłaciłem.
Jak?
Handpan. Tak, ale dobre handpany zaczynają się od 5000 do 12 tysięcy złotych, bo to jest drogi instrument, ręcznie robiony.
Okej, widzę.
I boję się, że będzie brzmieć jak gówno, jak kupiłem taki tani. A i tak czat powie, że drogo. No drogo. No. To jest najnowszy chyba instrument.
Nie no, dużo, dużo, dużo jak zegarnek.
Ej, to jest chyba większe niż myślałem. Ło k***a.
A, i widzę oczywiście, dziękuję za te twoje 20 zł.
Ale żółwior.
Chłop Woka kupił za 8 stów.
Chyba ładnie będzie brzmieć, bo już słyszę. Brzmi chyba ładnie. <laughs> Ale ty, ale kurde. Będę musiał się nauczyć na tym grać. Będę samoukiem. Tutaj nie ma dźwięku, nie? Ja kupiłem, że mam tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć dźwięków mam. Takie za 15 tysięcy mają 14 dźwięków i pod spodem jeszcze. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak ludzie na tym grają, uderzają to. Ja nie wiem, czy oni uderzają kciukiem, paluchem. Paluchami chyba.
Ty, fajne. Podoba mi się. A, pogramy se potem, się nauczę. Wydaje się dość trudny ten instrument. Trzeba bardzo na rytmie polegać. Nie wiem, czy w ogóle mogę zagrać piosenki z poradników. Nie wiem, whatever. Chodźmy grać w Lola. Ty wiesz co? Nie wiem, czy mi się chce jeszcze dzisiaj grać, Remek. Szczerze ci mówię.
Dawaj ostatnią, dawaj ostatnią.
Wiesz co, jestem tak dzisiaj niewyspany. No już ci rano mówiłem, nie? Że no zdycham. No i gram jak śmieć.
Dawaj ostatnią dla widza.
Szczerze. No, to nie jest, widzowie, wymówka. Mówiłem wam dzisiaj o 10, że jestem niewyspany. Ja jestem zmęczony. No, Remigiusz, jutro 9:00?
No, możemy jutro dziewiąta, tam, możemy jutro dziewiąta, no.
A myślisz, że już jutro będziemy na mainach mogli grać?
A, to ja nie wiem.
No dobra, obiecuję ci, że się wyśpię.
A czekaj.
Da, to dziękuję, Remigiusz, za dzisiaj. Da, widzowie, pokręcimy sobie jeszcze chwilę skrzyneczkami. Na koniec. Na G4 Skins. Nie wiem, co będę robił. Mam ochotę na garnku sobie pograć. Ty, chyba że nie skończę streama, jeszcze sobie chwilę na garnku pogram. O, ale będziecie wyzywać mnie w sumie. <laughs> To nie wiem. <laughs> Będziecie mnie wyzywać, jak wam pogram na garnku? Będę się uczył? Będziecie wyzywać, nie? Dobra. Poprosiliście mnie, żebym pograł na garnku, ale pomimo to, że będziecie wyzywać, mi ten układ pasuje, bo was dzisiaj w chuja zrobiłem. Co prawda jest to efekt losowy, ale co się stało, to się stało. Chociaż przełknę waszą gorycz. Dobra. Widzowie, przypominam, ja się uczę na tym grać, więc jak mogę prosić, nie szkalujcie. Nie jestem prosem, dobra? Jak wydać taki pełniejszy dźwięk? Fuck. Mocniej uderz? Kurde, <laughs> tragiczny jestem. Może bym sobie odpalił jakiś filmik na YouTubie.
Losowe klikanie? Nie klikam. Próbuję rytm złapać. Ty wiecie co? Łatwiej by mi było, jakbym sobie obejrzał i zobaczył, jak tam robią to. To znaczy, w sumie wiem, jak to robią, ale może... Czy ja bym dał radę tak zagrać jakąś piosenkę z patrzenia, jak ktoś gra, czy tak średnio? W złe miejsca uderzasz? A skąd wiesz? Da, spróbujmy wymyślić jakiś dźwięk. Czemu mam 700 widzów? <laughs> Jak ja nie umiem grać? Wiecie co, ja muszę chyba usiąść tak jak on, jak prawdziwa Sigma. I mieć totalną essę. O. I gitara. Szaman? Spróbujmy jakiś szybszy dźwięk wymyślić. Dobra.
Ile ta małpa ma lat? Cicho tam. To jest trochę inny dźwięk przy tych wypukleniach. Bardziej taki niskotonowy. Słyszycie? To jest taki dźwięk. A tu mam taki. O, coś wymyśliłem. Dobra, już się pogubiłem. Ej, tu też jest inny dźwięk. Ty, ale nie jest to jakieś najwygodniejsze. To mam z gitary. Jeszcze nie widziałem, żeby ktokolwiek, kto na tym gra, użył takiego ruchu. Więc może jestem pierwszy na świecie. PogChamp!
O k***a, ale pokczam wyszło na koniec. Ej, jakby... Ty! No kurde, końcówka ładna. Not bad, not bad. To znaczy, losowo poklikałem, ale rytmicznie wyszło nieźle. Nie, to już nie brzmi rytmicznie. <laughs> To na pałę klikałem. <laughs> Weź to powtórz. To, co zagrałem. Nie no, lepiej się nauczyć czegoś nowego. Po co mam grać to, co już wymyśliłem? O! Dobra, mam nowy styl. Jakbyś nazwał tą kompozycję, którą przed chwilą zagrałeś? Biedny żółwior za 8 stów.
Czy mam psa? Nie. Dostałem od widza raz. Dał mi. Jak mi poszło na tym garnku, jak na pierwszy raz, grając na tym instrumencie? Dam ci radę, naucz się najpierw skali, gdzie jest C, a gdzie B. Dowiedz się, w jakim kluczu masz ten bęben. O kurde, a co mi to da? Nie no, chyba tak na wczutę będę grał, nie? Czemu to takie drogie? Ej, szczerze nie wiem, czemu to jest takie drogie. Serio, nie wiem. Nie wiem, czemu ten instrument jest tak drogi. Co to jest? Ty to nawet nie wydaje się jakieś super trudne chyba. Ty, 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 ty. Nie wiem, czy jestem w stanie to zagrać. Metin 2 Theme Handpan. Nie ma żadnego śmiertelnika, który to zagrał na handpanie. Nie wiem. Dwa razy środek, dwa razy na zewnątrz? Ale że na przykład...
O, ty wymyśliłem. O, coś takiego wymyśliłem. To nie ma sensu, co robisz, nic się tak nie nauczysz. No przecież uczę się bicia, które sobie wymyśliłem. Czyli takie. Takiego bicia, takie mi się podoba. No widzę, serdecznie wam dziękuję za wszystkie subiki i donaty dzisiaj. I widzimy się jutro. Bardzo dziękuję serdecznie za dzisiejszy stream. Pa, pa widzowie!